Dzisiaj goszczę Państwa tutaj na terenie, w holu szkolnym, gdzie dwie panie nauczycielki naszej szkoły, pani Marzena Krasowska, nauczyciel muzyki, i pani Anna Flis, plastyk i technik, przygotowały wystawę Europejskie Dni Dziedzictwa. Jest to dzieło naszych nauczycieli, gdzie dzieci mogą korzystać i na zajęciach z plastyki, techniki i też muzyki, bo korelujemy te zajęcia, integrujemy je, odbyły się warsztaty z udziałem ich w klasach 4-8.
Chciałybyśmy zaprezentować nasze wydarzenie, które się odbyło we wrześniu z okazji Europejskich Dni Dziedzictwa, 31. edycja, pod hasłem Żywe dziedzictwo, tradycje od pokoleń. Nasze wewnętrzne hasło brzmiało: to nie szata zdobi człowieka, a muzyka porywa do tańca od pokoleń. Naszą przewodniczką do wystawy była Zofia Stryjeńska. Jej twórczość, obrazy, które przedstawiały życie wiejskie, zarówno od ciężkiej pracy po wykonywanie rzemiosła, jak i tradycje, obrzędy i tańce, które są wpisane na Krajową Listę Dziedzictwa Niematerialnego.
Celem wystawy było przybliżenie kultury, przybliżenie tradycji, rzemiosła, pracy naszych przodków, przedstawienie tego, w jaki sposób słuchano muzyki, w jaki sposób wykonywano muzykę podczas codziennej pracy, kiedy jeszcze nie było nośników elektronicznych. I to było chyba najciekawsze dla uczniów, zetknięcie się z tą kulturą muzyki śpiewaną, wykonywaną na żywo, a nie nagrywaną. Podczas naszej prezentacji wystawy z okazji Europejskich Dni Dziedzictwa opowiadałam o tańcach narodowych, między innymi o krakowiaku, który zaprezentował szkolny zespół taneczny, przygotowany specjalnie do tejże wystawy, do tego wydarzenia. Opowiadałam także o instrumentach ludowych, między innymi o instrumentach kaszubskich, które również wchodzą w Krajową Listę Dziedzictwa Materialnego i Niematerialnego.
Realizując programy etnograficzne, sięgam do listy dziedzictwa niematerialnego. Wszystkie eksponaty wykonałam samodzielnie, począwszy od szytych lalek, instrumenty ludowe zgodne ze źródłami etnograficznymi, po stemple, które dzieci, uczniowie odbijali na tkaninach, kultywując metodę tradycyjną dekorowania płótna. Eksponaty przygotowywane były około 4 miesięcy.
Można tańczyć, klepisko wolne, bo za chwilę, jak się zejdą wszyscy, to nie będzie gdzie.
Chciałybyśmy zademonstrować, jak powstaje tkanina. Materiały są różne. Pochodzenia zwierzęcego jest to wełna, pochodzenia roślinnego jest to len, może być pokrzywa, może być chmiel. Len po zbiorach się suszyło, wyczesywało. Nasi przodkowie mieli wyczesane tkaniny, wyczesane ubrania. Grzebieniem oddzielało się ziarna od rośliny. Stwarzano mikrowłókna, które trzeba było prząść na kołowrotku. Następnie tkano na krosnach. Gotową tkaninę zazwyczaj koloru szarego lub słomkowego zdobiono metodą stempelkową, metodą druku stemplowego, która jest znana od kilku tysięcy lat, od starożytności. Na polskiej wsi sprawdziła się ta metoda jako jedna z najszybszych i zachowały się do tej pory zbiory i matryce.
Aby powstał taki piękny strój ludowy, jakkolwiek taki, który mam na sobie, bądź strój do tańca, taką tkaninę trzeba było przygotować odpowiednio, czyli najpierw ją dobrze wyprać, po czym wybielić len, wykładając go na słońcu, tak aby się opalił i podczas opalania rozjaśnił, po czym taką wypraną tkaninę i wybieloną wyprasować, a na końcu zdobić według uznania, według potrzeby, według określonego wzoru, który był stosowany w różnych regionach Polski.
Podczas tej codziennej pracy przy wybielaniu lnu, czy też przy praniu, czy przy prasowaniu kobiety śpiewały. Były też utworzone specjalne zespoły muzyczne, które grały na instrumentach ludowych, towarzysząc kobietom przy codziennej pracy lub też wieczorami przy odpoczynku się zbierano i grano na instrumentach ludowych. Takimi instrumentami ludowymi, które dzisiaj mamy na wystawie, to są diabelskie skrzypce z różnych regionów Polski, burczybas, różne brzęczydła, ryńczyki, które były traktowane jako instrumenty magiczne, które wierzono, że te instrumenty muzyczne odganiają złe moce. Najczęściej na weselach czy innych uroczystościach rodzinnych przychodzono z takimi instrumentami i im więcej hałasu zrobiono, tym większe szczęście było dla młodej pary. Oprócz tego wszystkie fujareczki pasterskie, fleciki, na których można było wygrać melodie, różne kurki gliniane, okaryny też mamy przygotowane i pokazywałyśmy uczniom, w jaki sposób grano na tych instrumentach i w jaki sposób wykonywano te melodie ludowe.
Chcąc rozmieścić laleczki, stroje ludowe w obszarze Polski, uszyłam na tę okoliczność 22 pary laleczek regionalnych. Źródłem inspiracji były dla mnie książki, Wikipedia, Atlas strojów ludowych. Proces tworzenia zajął mi około 2 miesięcy. Najbliższe memu sercu z racji przynależności do regionu jest strój kaszubski, laleczki kaszubskie. Takowy strój dzisiaj na sobie posiadam, reprezentuję. Jest to strój, który wykonałyśmy też samodzielnie. Pani Marzenka uszyła fartuszek, uszyła spódnicę, ja wyhaftowałam wzory na bluzce. Starałam się oddać szczegóły i zgodność z oryginałem, na przykład dekorując laleczki koralami, które były specyficzne, charakterystyczne dla danego regionu. Na Kaszubach mamy bursztyn z racji przynależności do morza i łatwiejszego dostępu, ale również kurpiowski region charakteryzuje się biżuterią z bursztynu. W innych regionach, tak jak krakowski czy łowicki, były to korale czerwone.
Młodzież do tego projektu włączyła się przygotowaniem tańców ludowych.
Grupa taneczna przygotowała taniec krakowiaka, pokazywała podstawowe kroki na warsztatach, a także pomagała nam w podawaniu eksponatów oraz w prezentowaniu metody stempelkowej na tkaninie. Wybrałyśmy młodzież, która uczestniczy w różnych uroczystościach szkolnych. Bardzo aktywnie przychodziła na próby i bardzo licznie uczestniczyła w warsztatach przygotowywanych dla dzieci młodszych.
Uważamy, że przez doświadczenie, przez pragmatyczne działanie możemy przekazać wiedzę, bo jak mówił Konfucjusz, daj spróbować, a zrozumiem.
Czy ta wystawa Wam się podobała?
Tak.
Tak. A powiedzcie mi, w jaki sposób się przygotowaliście do tej wystawy? Co przygotowaliście, żeby urozmaicić tę wystawę?
Taniec. Taniec.
A jaki taniec przygotowaliście?
Krakowiaka.
Krakowiaka. A chcecie zaprezentować fragment krakowiaka?
Tak.
Krakowiaczek jeden miał koników jeden, pojechał na wojnę, został mu się jeden. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. 7 lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.